Cześć, witajcie. W tym odcinku będę otwierał złotą skrzynkę. I przy okazji chciałem powiedzieć, że jest update w Tower Defense. E, już pokazuję jaki. O, proszę bardzo, można zdobyć nowy skin do Cowboya i w ogóle Cowboya się inaczej zdobywa. Trzeba pokonać tego bossa. Tutaj można sobie dołączyć, ewentualnie tutaj na bokach są e, obie mapy, to takie eventowe jakby. Za niedługo też jest sezon. Natomiast ja teraz otworzę sobie skina. Hmm. Kupujemy skrzynkę. Mam nadzieję, że wyleci skin do Cowboya. No ale zobaczymy. No i dobra. O, i jest Golden Scout. Też chciałem w sumie. Może być. No. I to by było w sumie na tyle. Tylko jeszcze sprawdzę sobie, gdzie jest Scout. O, jest, dobra. Jest Scout. No, także mam nadzieję, że filmik wam się spodoba i chyba już pozostanę przy tym formacie nagrywania, przy którym teraz jestem. Tak mi się przynajmniej zdaje. Mam nadzieję, że wam się podoba ten format w ogóle. No i to chyba tyle by było w tym odcinku. Zachęcam was do subskrybowania, lajkowania. Możecie też dołączyć do mojego Discorda. Link dam wam w komentarzach albo w opisie. W opisie w sumie dam. No, to cześć.